Dzisiaj spotkaliśmy się przed szkołą podstawową numer trzy w Koszalinie, by nakreślić, jak dużym problemem jest przemoc, hejt i mowa nienawiści wśród uczniów szkół podstawowych, jak również szkół ponadpodstawowych. W ostatnim czasie w mediach ogólnopolskich i lokalnych pojawiły się informacje o drastycznych przypadkach, w których to hejt i mowa nienawiści przyczyniła się do popełnienia samobójstw przez ludzi młodych. Do podobnej sytuacji, na szczęście nie takiej tragicznej, doszło również w szkole podstawowej numer trzy przy, na koszalińskim Rokosowie. Tutaj przez blisko rok czasu nad kilkoma nastolatkami znęcało się kilku oprawców. Jedna sytuacja mogła zakończyć się tragicznie, gdyby nie szybka reakcja rodziców. Dzisiaj dwunastolatka mogłaby popełnić samobójstwo, ponieważ takie myśli miała. Pamiętać należy o tym, że od dwa tysiące dwudziestego roku liczba samobójstw w Polsce rośnie. Każdego roku między dwunastym a osiemnastym rokiem życia ponad sto dwadzieścia sto trzydzieści młodych ludzi odbiera sobie życie. Rok rocznie ponad dwa tysiące osób, młodych ludzi podejmuje próby samobójcze. Aż strach pomyśleć, ile takich prób nie zostało zanotowanych w systemach policyjnych i służb. A niestety skala hejtu, przemocy i mowy nienawiści w naszych szkołach rośnie i fizycznie ani miasto, ani kuratorium nie ma kontroli nad tym, jak duża jest skala tego problemu. Dlatego my dzisiaj tutaj zgromadzeni, eksperci od pedagogiki, psychologii, terapeutyki, czy też mediatorzy sądowi, stosujemy apel do prezydenta Koszalina o to, by w związku z licznymi przypadkami pobić, mowy nienawiści i hejtu w koszalińskich placówkach oświatowych powołać Radę Społeczną do spraw przeciwdziałania przemocy, hejtowi i mowie nienawiści, działającą przy prezydencie Koszalina, w której skład wejdzie około dwudziestu ekspertów i specjalistów, którzy przeprowadzą badania ankietowe wśród uczniów na początku szkół podstawowych między klasami cztery a osiem, jak również rodziców tych uczniów. Będą to ankiety anonimowe, dzięki którym będziemy mogli poznać prawdziwą skalę problemu hejtu, jaki jest i występuje w naszych szkołach. I pewnie powiem coś, co nie spodoba się wielu rodzicom, ale naprawdę nie wybiegałbym przed szereg i nie oskarżał o wszystkie nieszczęścia naszych dzieci szkół, ponieważ kadry pedagogiczne i dyrekcja starają się wprowadzać procedury, procedury, które zostały ustalone w takich przypadkach. W moim mniemaniu one nie do końca działają tak, jak powinny działać, ale niestety zachowanie dzieci wychodzi z domu i od rówieśników, z którymi się spotykają. I tutaj jest apel do rodziców, byśmy zaprzestali pogoni za pieniędzmi i karierą i chociaż każdego dnia przez chwilę pochylili się nad swoimi pociechami i zobaczyli, jak naprawdę wygląda ich życie, bo dzieciaki teraz są pochłonięte w telefonach komórkowych, w komputerach, są uzależnione od mediów społecznościowych i tam dzieje się bardzo dużo, a my i państwo jako rodzice nie zauważacie tego, co dzieje się z dziećmi, a później dochodzi właśnie do przemocy, dochodzi do aktów samobójczych i niestety w tragicznych przypadkach do śmierci młodych ludzi. Teraz apel do ludzi młodych. Nie bójmy się mówić o tym, co nas boli. Nie bójmy się mówić o tym, że ktoś nas nęka, że ktoś nas atakuje, że ktoś stosuje wobec nas przemoc. Jeżeli taka rada społeczna przy prezydencie Koszalina zostanie powołana, uruchomimy też komórkę, z którą będzie można się kontaktować. Młodzi ludzie będą mogli anonimowo skontaktować się z psychologami i porozmawiać o tym, co, z czym mają do czynienia i z czym mają bolączki, jeżeli chodzi o mowę nienawiści, hejt i przemoc w placówkach. Tak jak Państwo widzą, potrzeba powołania Rady Społecznej do spraw przeciwdziałania przemocy, mowy nienawiści i hejtu w Koszalinie jest potrzebna, ponieważ skala tego zjawiska cały czas rośnie.
Dziękuję.
Badania pozwolą na określenie, jak duże jest to zjawisko w naszych instytucjach, ośrodkach szkolnych, ale ważny też jest kontroling placówek szkolnych i, i szkół, bo często otrzymujemy takie sygnały, że gdzieś te problemy przemocowe są bagatelizowane. Dlatego cały czas zwracamy się z apelem do pana prezydenta, żeby jak najszybciej powołał taką radę. Specjaliści, eksperci czekają, a dzisiaj składamy wniosek do pana prezydenta, który za chwilę podpiszemy.